Dzień dobry kochani, ja nazywam się Adek i zapraszam was na nową serię z Farminga dwadzieścia dwa na mapie Wośnice. To będzie polska seria. E, kochani, normalnie zaczynacie rozgrywkę na tej mapce, to jest mapka Wośnice, dostępna na ModHub, w tym właśnie miejscu, o tutaj. E, ja tutaj może pokażę wam, przeniosę się tutaj trochę. E, zobaczcie, normalnie byście zaczynali w tym miejscu, tu byłoby wasze gospodarstwo. O właśnie tutaj. A drugie wasze gospodarstwo, druga część waszego, waszego gospodarstwa byłaby dokładnie w tym miejscu. Ale my chcieliśmy zbudować tutaj, y, swoją farmę od nowa. Dlatego jak widzicie, y, tutaj zbudowaliśmy naszą farmę. Tak to wygląda, kochani. Wszystko zbudowaliśmy od podstaw. I teraz zaprezentuję wam troszkę sprzętu i jak to wygląda. Zobaczcie, tutaj kiedy wejdziemy sobie na naszą, e, na naszą, e, farmę, e, to mamy, zobaczcie, to mamy, tutaj mamy dom nasz. Tu mamy nasz, o, piesek, gdzie? Możemy go pogłaskać. Tutaj mamy naszego, e, pick-upa, Lizarda. To jest Lizard trzy i pół V sześć Turbo. Możecie go sobie ściągnąć z ModHuba. Wszystkie mody, które tutaj są, to są mody, które są na ModHubie i które uważam, że to jest, jeżeli są na ModHubie, to są integralną częścią gry, ponieważ jest sprawdzone wszystko. Zobaczcie, e, tak to wygląda ten, e, modzik, już wam pokażę. E, on jest tutaj w samochodach. E, to jest dokładnie ten em, Lizard L dwieście, e, mod. To jest ten. I tutaj, jak widzicie, możecie sobie tutaj pozmieniać, e, na różne takie, różne możecie sobie tutaj zainstalować zmiany. E, bardzo fajny do pobrania, polecam, naprawdę fajny. Co jest fajnego takiego w nim? Zobaczcie, jak wciśniemy, zapalimy silnik. Fajnie brzmi w ogóle. Jak wciśniemy środkowy klawisz myszy, oj, czekajcie, nie środkowy, dwa naraz. Tak, to zobaczcie, podnosi się nam tutaj maska, nie? Możemy zobaczyć tutaj, zobaczcie, ten silnik nawet, on się tutaj trzęsie, nie? On jest bardzo, bardzo realnie zrobiony, nie? Naprawdę fajne. Możecie zamknąć maskę. Zobaczcie nawet ten odgłos zamykania maski. Widzicie? Bardzo fajne. Światła.
Bardzo fajne. I teraz zobaczcie, co jeszcze możemy zrobić. Jak sobie tutaj naciśniemy, możemy rozłożyć pakę. Ale co jest najfajniejszego, jak wychodzimy, to zobaczcie, składają się lusterka. Widzicie? Bardzo fajny modzik. To jest przyczepka, która też jest z modów, z ModHuba. Taka polska przyczepka, bo tutaj chciałem, żeby to było bardziej e, polski taki e, e, klimat. Zobaczcie, już wam pokazuję. To jest przyczepka, która możecie znaleźć na ModHubie. To jest H D dziewięćdziesiąt dziewięć, to jest ta. Możecie ją dać w takiej konfiguracji, albo możecie dać w konfiguracji po prostu plandeki. Jak widzicie, tu możecie sobie kolor plandeki również zmienić. Bardzo fajne, naprawdę polecam. E, co dalej? Maszynka do zbierania kamieni. E, tutaj mamy trochę kamieni, ponieważ ja tu już poza odcinkiem sobie zebrałem troszkę kamieni. E, to jest ta standardowa. Tutaj mamy e, belarkę, kostkarkę znaczy, no belarkę. E, ona jest również z modów. Jak zobaczycie sobie prasy tutaj, to jest ta Sipma. E, bardzo fajna. Wiecie, tu możecie sobie zmienić różne tam opcje, nie? I tak dalej. Bardzo fajna. To to jest ta. E, traktor Ursus. Zobaczcie, to jest ten Ursusik trzy jeden trzy zero. Zobaczcie, jak on brzmi. Fajne dźwięki. Z tą manualną skrzynią. To to jest, to, to należy do nas. Tutaj mamy header. Później wam pokażę, to jest header z Bizona. E, tu jest nasz warsztat. Taki. Przyczepka. Ta zwykła przyczepka, wiecie, kochani, z tego, z, z podstawki gry. Już nie będę też tam wszystkiego pokazywał. Zbiornik na wodę, nasza myjka, Karcher. E, tutaj mamy nasz silos. Przyczepka. Zwykła, taka najzwyklejsza. E, tutaj szopa taka kolejna, tam dwie są, to są dwie takie same szopy, ta i ta. E, to są, tu jest ko-, tu jest nasz bizon. E, to jest bizon, który jest także z modów, zobaczcie. E, to jest, e, kombajny bizon. O ten to jest Bizon B S Z sto dziesięć Engine. E, bardzo fajny, bardzo fajny bizonik. Zobaczcie, dużo możecie sobie tutaj poustawiać. I co, naj-, co jeszcze, co miałem wam pokazać, to tutaj ten header do niego. Jak widzicie, tu możecie sobie w różnych konfiguracjach kolorystycznych sobie go kupić. Dlatego, że gramy na polskiej mapce, dlatego tutaj widzicie w prawym górnym rogu są złotówki. To jest kolejny mod na naszą wa-, walutę. Zmieniliśmy sobie na złotówki. Jak widzicie, nasz stan konta jest bardzo, bardzo niski, e, bo chcieliśmy tu zacząć tak jakby, wiecie, no od, od, od jakiegoś takiego małego.
gospodarstwa. Em, zobaczcie, na-, mamy sześćdziesiąt siedem tysięcy. Najmniejszy ciągnik kosztuje jakiś taki zwykły z, po-, z, z podstawy gry. Nie, nie, nie z modów, tylko z podstawy gry. Zobaczcie. E, to jest ten? Nie, to też jest mod. Ten. No to zobaczcie, sto osiemdziesiąt cztery tysiące. A my mamy sześćdziesiąt siedem, nie? Czyli na jakiś zwykły ciągnik, ten jest jeszcze z podstawki, czterdzieści cztery tysiące. E, no to widzicie, że mamy naprawdę mało tych pieniędzy. No ale też nie chodzi o to, żeby tutaj była jakaś seria, którą się łatwo dorobimy, tylko żeby to było troszkę skomplikowane bardziej. Tutaj, jak widzicie, mamy, e, Agrometa, przyczepkę taką, dopuszczalna ładowność dwie i pół tony, widzicie? Bardzo fajna przyczepka. To jest przyczepka bardziej do tego, żeby właśnie tu paść kury i tak dalej. Tutaj mamy dziesięć kur kupionych. Ten kurnik to jest po prostu z mapki Wośnice. Jak ściągniecie sobie moda, ma-, mapkę Wośnice, to ten kurnik tutaj będzie w modach, e, jest częścią tej mapki. Ja po prostu zbudowałem go sobie tutaj. E, tu jest nasz zbiornik na paliwo, jak widzicie ma piętnaście tysięcy litrów, jest uzupełniony. Ten kurnik razem tutaj jest takim jakby warsztacikiem, cokolwiek to jest, e, bardzo fajny. Ten mod tutaj, ta, ta szopa, e, to jest z mapki Kolonia, e, mod. Jak ściągniecie sobie mapkę Kolonia, to ona będzie po prostu tam w tamtych, w, w tej mapce już integralna, więc coś takiego sobie postawiliśmy. I tutaj postawiliśmy sobie, kupiliśmy sobie, zobaczcie, takiego, y, wózek widłowy Komatsu. Y, też nie chcieliśmy jakiegoś nowoczesnego, tylko po prostu zwykły taki wózek forklift, żeby ja, jajka czy, czy jakieś paletki sobie zapakować. I to jest, kochani, tyle. Tutaj mamy naszego pieska, tu jakiś kontener, tutaj wiecie, takie różne pierdoły. E, a, i nasz traktor Zetor, no bo tutaj, żeby to była polska seria, no to tutaj mamy Zetorka siedem siedem cztery pięć. Zobaczmy, wsiądźmy sobie do niego i mamy, widzicie, fajne te dźwięki tutaj są. Dosyć ciekawe, jak widzicie. I ten Zetorek to jest Zetorek, który jest dostępny tutaj też w tych ciągniczkach. Zobaczcie, to jest Zetor sześć sześć siedem cztery pięć, to jest dokładnie ten. Tu możecie sobie silnik też wymienić, tam tutaj siedem siedem cztery pięć turbo, osiemdziesiąt jeden koni. E, nasz drugi ciągnik, jak widzicie, ma koni, e, sto dwadzieścia pięć, więc to nie są jakieś duże, duże, e, maszyny.
I teraz co tutaj dalej jeszcze daliśmy sobie do, do, do tego? Zobaczcie, tutaj mamy kupione obszar numer dziewięćdziesiąt i obszar numer osiemdziesiąt dziewięć. Z tym, że obszar dziewięćdziesiąt, zobaczcie, on składa się tak jakby z, dwu, z, dwu, z jednego pola przeciętego w połowie drogą, nie? E, obszar osiemdziesiąt cztery to jest, to jest znowu jeden obszar, jedno pole, takie długie, ale ono jest zasiane w dwojaki sposób. Tutaj była zasiana pszenica, tutaj na dole jest zasiana trawa, widzicie, tu jest podzielone na osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt pięć. My będziemy chcieli tutaj jedno pole zrobić, to tako, takie długie, żeby tu było jedno takie długie pole. Tu będziemy chcieli zrobić jedno pole. W przyszłości będziemy chcieli kupić sobie te osiemdziesiąt siedem pole na łąkę i tutaj na kawałek lasu mamy, bo on razem tutaj właśnie z tym lasem jest dostępne. E, no i co, kochani? I z czasem będziemy chcieli sobie gdzieś tutaj kupić jakiś mniejszy obszar, czy to myślę sobie nawet tutaj na tym gospodarstwie małym, które na początku, e, możemy dos-, m-, mamy, na którym oryginalnie powinna być nasze gospodarstwo. Może tutaj postawimy z czasem, e, oborę dla krów jakąś dużą, a tutaj po prostu postawimy, e, gdzieś na przykład tutaj postawimy, e, zagrodę dla świń i tak dalej, owce gdzieś tam, może tutaj owce zrobimy, ale jakoś tak, a tutaj krowy kupimy później z czasem te tereny, ale to jest, wiecie, to jest na daleką, daleką przyszłość. E, a tutaj po prostu, e, albo jeszcze jest taki pomysł, że tutaj kupimy to pole i tu tą naszą bramę po prostu zburzymy, przeciągniemy ją aż tutaj i wtedy postawimy oborę dla krów na naszym gospodarstwie, czyli ona była gdzieś tutaj, e, postawiona wtedy, e, gdzieś tutaj za tym płotem, nie? Ale okej, zobaczmy, zacznijmy sobie naszą rozgrywkę. E, pojedź-, pójdźmy sobie na pole. Wiecie, na początku będziemy musieli wypożyczać nasze maszyny, no bo niestety nie będzie nas stać na nie. E, jeszcze może wam pokażę ustawienia, zobaczcie, na jakich tu będziemy grali. E, będziemy grali na, e, u-, na łatwym poziomie, na ruchu drogowym, tak. Wzrost sezonowy zatrzymamy. E, dni w miesiącu jeden, stały widok miesiąca, niszczenie plonów wyłączone, orka, kamienie, wapno, chwasty, to jest wszystko włączone. E, brudzenie normalne, zużycie paliwa domyślne i tutaj pomocnik, chcemy mieć wszystko wyłączone, bo jak będziemy używać pomocnika, chcemy płacić tylko i wyłącznie za jego, e, za jego pracę, a nie za, e, materiał, który zużywa. Materiał my mu zapewnimy. Jak widzicie, tutaj zbierałem kamienie, ale coś niedokładnie je pozbierałem. No cóż, e, kochani, jest godzina siedemnasta pięćdziesiąt pięć, przewiniemy sobie na następny dzień i zaczniemy nasze prace polowe. Wstaniemy sobie o godzinie ósmej. Zobaczcie.
Proszę bardzo. Widzicie, sześćdziesiąt dwa tysiące nam zostało. Na początku będziemy sobie wypożyczać. Co ten pies robi? Po samochodzie chodzi, jak kot. Będziemy sobie wypożyczać nasze maszyny. Pójdźmy sobie na razie na pole. <clears throat> Na nasze. Zobaczmy co... Zobaczcie, jak to pięknie mapa ta wygląda. Tam słońce wschodzi. Cudownie. Bardzo fajny klimat jest na tej mapie. Co będziemy tutaj chcieli posiać, kochani? E, będziemy tutaj grali z płodozmianem. Tu był posiany rzepak, tu był też posiany rzepak. Więc tu będziemy na pewno chcieli posiać, e, posiać rzepak. E, znaczy nie posiać rzepak, tutaj był rzepak, czyli zobaczcie, tutaj mamy takiego moda na płodozmian. I tu sobie wpiszemy, że tu był wcześniej posiany rzepak. I teraz jak widzicie, gdybyśmy, że gdybyśmy teraz na przykład posiali pszenicę, to pszenica nam da sto procent plonu. Jeżeli damy jęczmień sto procent, jeżeli byśmy posiali rzepak, by było tylko pięćdziesiąt procent plonu, widzicie? Dlatego to ten płodozmian jest tak bardzo ważny. Owies sto procent, kukurydza sto dziesięć procent, słonecznik siedemdziesiąt pięć procent, soja sto procent, ziemniaki dziewięćdziesiąt pięć procent, burak cukrowy sześćdziesiąt pięć procent, trzcina cukrowa i tak dalej. Zobaczcie tutaj wszystko, trawa. Ja bym chyba chciał kukurydzę, tylko że do kukurydzy potrzebujemy znowu i nakładkę wynająć i to. Ja myślę, że najdroższa tutaj będzie soja, więc kupimy sobie na, na początek, posiejemy sobie tutaj po prostu soję, e, i to po prostu pozwoli nam odbić się troszkę, e, żebyśmy mogli tutaj zasiać soję, to będziemy mogli troszkę tutaj się z tymi pieniążkami odbić. <clears throat> E, Okej, kochani, no to co? Udajmy się na jakieś zakupy. Tutaj musi, przydałoby się zmulczować to pole. Wymaga zaorania, okej. Czyli potrzebujemy kupić kultywator, e, pług i mulcher. E, czy, czy zgadza się to tak? Zgadza się? Chyba tak. Okej, no więc udajmy się do sklepu. No wróćmy na nasze gospodarstwo. Mm. Okej. Udajmy się do sklepu i teraz nasze ciągniki mają, przypomnijmy sobie, sto dwadzieścia pięć i osiemdziesiąt jeden koni. Okej. Kupmy sobie tak. Na pewno musimy kupić mulcher. Ten jest, kosztuje dwadzieścia jeden tysięcy sto trzydzieści koni. Nie mamy takiego silnego traktora na to. dziewięćdziesiąt koni tu jest. cztery i siedem metra. Wow. To jest mod. Tu jest sto trzydzieści koni, to jest za duży. sto pięćdziesiąt koni, to jest mod, mod, mod. I tu jest dwieście, no to nie. Czyli ten mulcher, jak on wygląda? Ja go jeszcze nigdy w życiu nie używałem.
No, nie wygląda źle, powiem wam. B M sześć. Jaka to jest marka? Mat-, Matnot. Okej. Spróbujmy, weźmy sobie go. Ustawienia kół standardowy, working speed. Tutaj macie moda na, też na Adjust Working Speed, tak się ten mod nazywa. Ale czterdzieści dwa tysiące on kosztuje. O nie, kochani, to my musimy sobie go wypożyczyć ewentualnie. To poczekajcie, zrobimy inaczej. Najpierw kupimy, zobaczymy, czy możemy kupić w ogóle jakiś siewnik. Jakiś taki przyzwoity. Tu jest pięć i dwa metra, case, mod, Amazon, osiemdziesiąt pięć koni, trzy metry, cztery i trzy metra, dziewięć. On od razu sieje i od razu nawozi. O, ten by był fajny. Ale kosztuje aż pięćdziesiąt sześć tysięcy. O nie. Pokażcie. No fajny, ale mega drogi. Konfiguracja. Hmm. No dobra. Damy sobie tutaj na dwadzieścia pięć. Aha, bo to możemy zmienić na Valtrę. <clears throat> Albo na Maseja. W sumie to nic nam nie zmienia. sześćdziesiąt dwa tysiące. Mega drogi. Wypożyczenie kosztuje trzy tysiące sto osiemdziesiąt dziewięć. No ale niestety musimy go wypożyczyć. Tylko jeszcze zobaczymy, bo on nie ma brony żadnej. A gdybyśmy kupili po prostu taki siewnik, no ale on sto pięćdziesiąt osiem tysięcy. Strasznie drogi. No nic. <clears throat> Najpierw musimy, że przed, tam przed sianiem musimy sobie to pole skultywować. I teraz mamy do wyboru cztery, cztery metry kultywator. A nie, to jest ten, to jest cztery metry, tak. Lizarda, Bulent. dwa i dwa. Ok. Weźmy sobie ten kultywator. Z dziewięćdziesiąt pięć koni. I wypożyczmy sobie go. Wypożyczymy sobie go. Na razie nie będziemy nic kupować, tylko będziemy wypożyczać sprzęt. Pojedziemy naszym Ursusikiem do naszego sklepiku. Okej.
Sklep jest nie, na, na szczęście niedaleko. Zobaczcie, fajnie ten Ursusik tu wygląda. Fajnie to wszystko jest zrobione. Oj, uda- niechcący wysiadłem. Weźmiemy sobie tutaj ten kultywator, podczepimy. Żeby mo-, żeśmy mogli już tam zasiać soję. Okej. Coś mi się wydaje, że... O, dzień dobry. Że to będzie troszkę ciężkiewate. Troszkę go podnosi, mimo tego obciążnika tutaj. To troszkę go podnosi, no ale cóż. Dzień dobry. Jak widzicie, tu jest błąd w tym modzie. Nasze lewe lusterko nam znika. Robi się czarne, nie wiem dlaczego. No ale nic, pojedźmy sobie. Bardzo fajna mapka tutaj w ogóle. Jedna z lepszych polskich mapek moim zdaniem. Poczekajcie, może zmienimy sobie jeszcze na głośność naszej gry, bo ja czuję, że ja muszę się przekrzykiwać tutaj. A tego nie chcemy. Głośność damy na trzydzieści. Ok, zapiszemy od razu grę. Niech będzie. Naprawdę bardzo fajna mapka. Fajnie zrobiona. E, później jak będziemy mieli, czy, czy tym kultywatorem możemy tworzyć pole? Oto jest moje pytanie, bo jeżeli możemy tworzyć pole, to ja bym chyba chciał od razu zaorać tą drogę tam, żeby to było jedno duże pole. Rozłożymy nasz kultywator. Zezwól na tworzenie pól. O, ja chyba, wiecie co, ja chyba mam wgranego moda na tworzenie pola. Dlatego to tak jest. Ale dosyć fajnie ten kultywator wygląda, co nie? Zobaczcie. Naprawdę fajnie to wygląda. No jak widzicie, tu nam się pojawia mnóstwo kamieni znowu. I ta tekstura tutaj, jak widzicie, ona się niewiele różni od tego. Więc wiecie co, żeby już nie, yy, żeby już więcej kamieni nie wyciągać, to ja po prostu może stworzę tutaj pole tylko i to będzie wszystko, co tutaj zrobimy. Tylko jak widzicie, tu jest taka nierówność. Nie wiem dlaczego. E, klikniemy sobie Y, zezwól na tworzenie pól. Ok.
Okej, zrobimy takie coś. Tak, żeby to nie było za mocno pociągnięte. I tutaj po prostu już drogi naszej dojazdowej. Będzie nasza droga dojazdowa tylko w połowie. Aha, bo te pole, widzicie, tutaj było delikatnie przesunięte. No ale to nic. Okej. Ciśniemy sobie. No te kamieniny, które tu takie srogie wychodzą, widzę. Dosyć duże. Tu jeszcze kostka leży jakaś. Zapomnieliśmy jej załadować wcześniej, jak zbieraliśmy to siano. Położymy ją na razie tutaj. Niech se leży. Z czasem ją zbierzemy. Zobaczcie. No tu naprawdę duże te kamienie wychodzą. No ale na razie będziemy grali na pożyczonym sprzęcie. Także nie bardzo musimy się tym przejmować. Później jak będziemy grali na naszym sprzęcie, to już będzie inna historia. Zobaczcie, zaoraliśmy sobie tutaj. Zrobiliśmy jedno duże pole. Poletko takie, dosyć duże. Mamy dwa takie dosyć duże pola. Okej, no to ten kultywator, na razie zwrócimy go i kupimy tutaj, przywieziemy tutaj ten siewnik. Niech ten siewnik tutaj zacznie nam już siać. Stworzyliśmy sobie pole, bardzo fajne zresztą. Oj, musimy tu uważać, bo tu dosyć szeroko, te drzewa wąskie. O nie! To jest właśnie, to jest, to jest, to jest farming, nie? Przyłożyłeś w samochód traktorem, nie? I, i traktor odleciał, a samochód został jak, jak ten, nie? Jakby nigdy nic, nie? No to to jest właśnie farming, no to są uroki farminga, nie? Dobra. Oddajmy ten nasz kultywator. Troszkę to był nieudany e, wynajem, no ale niech będzie. Troszkę pieniążków straciliśmy. No i dobra, i zobaczmy sobie tutaj ten siewnik. No. Okej, kochani, jak widzicie, tutaj musieliśmy zmienić sobie ten siewnik, no bo jednak tamten przysparzał nam trochę kłopotu. Okej. Zobaczcie. Tutaj mamy taki czterometrowy siewniczek Amazona i będziemy sobie nim ładnie siali. Zobaczcie.
Tutaj sobie podjedziemy tak. Opuścimy. Włączymy siewnik. I siejemy, kochani. I siejemy sobie, jak widzicie, naszą soję. Troszkę nam to tutaj zajmie. Ale cztery metry taki siewniczek, to powiem wam, nie jest taki zły na to gospodarstwo. Widzicie, jak tu blisko nasze, naszego pola są drzewa, na które trzeba uważać. Tutaj, ale już będzie nam soja rosła, kochani, soja jest bardzo dochodowa, także już będzie nam to po prostu lepiej szło. Tutaj sobie zrobimy takiego poprzeczniaka. Zobaczcie. O, bo będziemy zamierzali tu puścić naszego pracownika, żeby już tutaj sam sobie siał to nasze poletko. A my w tym czasie spróbujemy. Ok, tu już nasz, widzicie, nasz e, pracownik będzie sobie siał. O, jelonki. Kurde, dużo tych jelonków tu. A my, kochani, będziemy sobie już powoli przechodzili do e, końca naszego odcinka. W następnym odcinku, kochani, jak widzicie, te kamienie tu są mega duże. No nic, no będziemy musieli sobie wypożyczyć jakąś konkretną maszynę, żeby te kamienie pozbierać. Tu jeszcze nam ominął. Mijaka nam takiego zrobił. Pan pracownik. No ale trudno, poprawimy to później. <clears throat> Ale jak widzicie, tutaj pan pracownik spisuje się nawet całkiem nieźle. Mamy duże pole zrobione.
Co będziemy musieli sobie, no będziemy musieli sobie ten mulcher wynająć. Zobaczcie, no chyba weźmiemy tego mulchera, wynajmiemy, oby tylko on działał. Bo wiecie, bo z tymi modami to jest różnie. Ale nie wygląda źle, dziewięćdziesiąt koni. No to taki konkretny już, no. Wypożyczenie jego będzie kosztowało dwa sto. Mamy trzydzieści sześć tysięcy. No zobaczymy, bo to strasznie te wapno, ten nawóz, to wszystko drogie. Zobaczymy, jak to pójdzie. Zastanawiam się, czy nie wypożyczyć kosiarki, nie skosić tej trawy i nie sprzedać jej. No ale to też zależy, ile będziemy tutaj dostaniemy, no bo jak skosimy trawę, to potrzebujemy też co, jakąś, jakąś przyczepkę, żeby skosić, żeby skosić tą trawę, no i żeby zawieźć tą trawę. A to znowu są dodatkowe koszta. Także zobaczymy, no, co to wyjdzie. Dobra, kochani, ja żegnam się z wami już w tym odcinku i widzimy się yy, za yy, w następnym odcinku, w następnym tygodniu i do zobaczenia. Da-, zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję, zostawcie komentarz, czy podoba się wam taka polska seria, czy chcecie tu na tej mapie Wośnice, żebyśmy troszkę nasze gospodarstwo rozwijali. No i przede wszystkim, jak wam się podoba to gospodarstwo, które, które stworzyłem. Także trzymajcie się, do zobaczenia z wami, do usłyszenia. Cześć!